Witam na kolejnych wykopkach. Tym razem jesteśmy z bratem w lesie. Chodzimy, szukamy. I mój pierwsza znajdka. Jakiś pieniążek, ale totalny destrukt. Nie wiem, co to jest, zupełnie niewidoczne. Dobra, zgłaszam się, jak będzie miał coś ciekawszego. Dobra, kolejna znajdźka. Jeden halerz austro-węgierski. Wyostrzy czy nie wyostrzy? Z drugiej strony nie widać orła. No ale w naszych rejonach to jest najpopularniejsza moneta. Pierwsza wojna światowa świadcząca o tym, że tutaj gdzieś żołnierze austro-węgierscy przebywali. Ale taki destrukt. Po oczyszczeniu może będzie lepiej widać, ale szału nie ma w każdym bądź razie. Do następnego dołeczka. Łuska znalazłem. Najprawdopodobniej to jest pierwszowojenna starta. Nie widać oznaczeń, ale zostawiam ją w środku, bo łusek mam dość już. Taki teren. Lekko górzysty. Idę tam w dół. Tam zobaczę, czy coś tam nie ma, gdzie to słoneczko świeci. No, tam znalazłem odznakę z pierwszej wojny światowej. Yy, nawet w dobrym stanie, może coś tutaj jeszcze więcej znajdę. Do następnego. No i pierwszy P R L-ek. dziesięć złotych. Tylko nie wiem, kogo on przedstawia. Kto tu jest? Prus? Nie pamiętam na dziesiątkach P R L-owskich, co to było. Ale użyję środka czyszczącego, jak mu... Kurczę, nie wiem, co to jest. W domu się zobaczy. Wziąłem sobie <clears throat> Rutusa. Jeszcze się nie nauczyłem tego Visty X. Trochę jej nie ogarniam, ale to z czasem może przyjdzie. Do następnego dołka. No powiem tak, tego się nie spodziewałem, że znajdę tutaj dziesięć feningów.
Jak to mister Loni mówi? Złoto Weimaru? Chyba tak. Złoto Weimaru. Te słynne kłosy. No nie, tego się nie spodziewałem, że w Galicji znajdę coś takiego. tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Pierwsza taka moneta, ale super. Cieszę się, bo jeszcze takiej nie miałem. Nie mam. Fajnie. Jakaś nowość. Halerze, polskie złote międzywojenne, a tutaj takie coś. Fajnie. Na tej starej drodze. Poszedłem jeszcze gdzie indziej. Brat, brat gdzieś tam chodzi. Nawet nie wiem, gdzie on jest dokładnie. Szukam tutaj dalej. Może coś więcej wpadnie. O, wpadł teraz pocisk. Kurczę. Z pierwszej wojny światowej. Taki owalny, ołowiany, ciężki. Tu na drodze. Wyżej. Tam, gdzie znalazłem dziesięć feningów. To jest kolejna droga. No i taki pocisk. Pełno ich tutaj. Pocisków, łusek, yy, kolcoków. No, pierwsza wojna światowa, zdecydowanie. Do następnego dołka. Pozdrowienia dla Mustafy. Znalazłem medalik w wozie aluminiowy. Jest strasznie straszny nalot. Trzeba go namoczyć, żeby coś widać było. Ale tak na pierwszy rzut oka to tu jest chyba Matka Boża, a tu jest chyba Pan Jezus. Ale duży medalik, aluminiowy, nawet jest z oczkiem. Ładne było bicie. Troszkę go musnąłem łopatą, ale niewiele. Ale nalot jest straszny, nie da się go nawet pędzelkiem zdrapać, a nie chcę go zniszczyć. Dopiero jak go, jak go namoczę, wtedy będę się bawił. Pierwsza bozia, super. Patrzcie, jak jest ładnie. trzynaście stopni. Normalnie wiosna. Przepięknie jest, kurczę. Jest przepięknie. Szkoda, że to są takie krzaki. Bo łączka fajna, ale z wykrywaczem nie wejdę. Idę tam do środka, do lasu. Szukać brata. Ale bluszcz.
Jak wąż. O kurcze. Kurczek. Ale się zwrósł, skubany. Pasożyt. Tu następny. To wygląda jak taki kurczę wąż z sierścią. Ale jaja. Jeszcze takiego czegoś nie widziałem. I olcha? Olcha czy sosna? Olcha. Olcha już jest. Stała się żywicielem. <laughs> No, po dłuższej nieobecności, po przejściu takiej dość odległości wielkiej, bo trzeba odrować pod górę. Proszę bardzo. Dość pokaźny fragment pierścienia wiodącego. Na dole! No! Tak! Krzyczę, bo brat mnie woła. Bardzo piękny odłamek, znaczy część pierścienia wiodącego. Szkoda, że nie ma szklanki po pocisku szrapnelowym tutaj. Ale to wygląda, jakby to był jakiś okop albo coś takiego. Tam niżej znalazłem tą odznakę, co wam mówiłem. Nic, włączę się, jak będę coś jeszcze ciekawego miał, bo powoli już wracam do domu, do samochodu.